Cześć, z tej strony Dabek dziewięć siedem cztery cztery, a to jest kolejny odcinek serii Let's Play Lamecraft. Dzisiaj pokażę wam mod o nazwie Nethercraft, yy, który ma symulować piekło. Także zaczynamy. Świat nazwę może właśnie piekło. Jak... Yy, o, dobra, jest piekło, spoko. No daj, dalej, dalej. Dawaj. Dobra, jest bateria, jest. Możemy zaczynać. Ok, także pierwsze, co się rzuca w oczy, to jest y, czerwone niebo oraz brak, z tego co zauważyłem, księżyca. Chyba że to ta kulka, te koło ma być księżycem, no ale nie wiem. Yy, Okej, więc ja może najpierw, jak zawsze, pokażę wam wszystkie sześciany. Zaczynając od tych, dobra. A więc może inaczej zrobimy. Hmm, no dobra, niech będzie. Mamy coś takiego. Mamy coś takiego. Mamy coś takiego. Coś takiego. Coś takiego. Coś takiego. Te, to ma być lawa. Te wszystkie, te wszystkie czerwone sześciany y, symbolizują. Te wszystkie sześciany symbolizują właśnie te, one mają tworzyć tutaj te piekło. To właśnie y, za ich sprawą mamy się poczuć, ma być tu strasznie i, i takie tam. Yy, nie, nie to, to i to, dobra. Więc ta, tak to wygląda. Ten pierwszy page. Bardzo fajnie wygląda to, bardzo mi się podoba te, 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 ten, ten stone, tak? Ale fajnie to wygląda. Podobnie cegły, ale cegły zaraz wam pokażę. Yy, więc ja teraz będę po prostu demonstrował już bez, bez większych komentarzy yy, wszystkie sześciany. Nie, nie tak. O, spoko. To fajnie wygląda też. Mm-hmm. Tak, tak, tak. To ma być drzewo. Więc tutaj takie są drzewa.
Tak, tak, tak. Tak, o, jest słońce jednak. Yy, tak. Tak. To już było. A nie, to jest... Czy, czy różni się trochę. Mm, o, to też fajnie wygląda. Mm, tak. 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 Po drabince nie możemy się wspinać. Głupia drabinka, niepotrzebna. Tak. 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 Ale ten odcinek będzie monotonny. Yy, o, i teraz wam pokażę najważniejszą rzecz tak naprawdę. Znaczy naj, najważniejszą, może najbardziej ewolucyjną. O. Dobra. A więc yy, mamy, mamy drzwi. Ale nie są te drzwi takie jak wcześniejsze, że po prostu taki sześcian, tylko przez te drzwi normalnie możemy przejść. Niestety jeszcze nie ma możliwości otworzenia ich, ale to już robi efekt. A pokażę wam, jak to fajnie może wyglądać właśnie w połączeniu z, z cegłami. Tak, tak. Mm. O tak. Wygląda to tak, może jeszcze tutaj dodam trochę dla efektu. Fajne to czerwone niebo. No. I tutaj mamy ścianę i tak możemy zrobić ładny domek, przez który możemy normalnie przechodzić. No, więc to jest na plus. A dodatkowo, ach, no dobra, niech będzie safe. Dodatkowo, um, hmm, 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 hmm. Dodatkowo nie ma nic y, bardzo rewolucyjnego. Mogę wam jeszcze drzewo zrobić nawet. Nie ma, no, sześciany są nowe generalnie. Ale jak już pokazali, jak pokazali, jak już zrobili wodę, nie wodę, tylko właśnie lawę, to mogliby jeszcze dodać od razu yy, życie, no. Drzewo będzie tak. Uda mi się drzewo. No, tak mniej więcej by wyglądało drzewo. To jest takie drzewo na pół przedzielone. Taka symetria. No dobra, mniejsza. Tak czy siak, hmm, to by było na tyle w tym odcinku. Następny odcinek niedługo. I to w następnym odcinku będzie już ostatni... Nie, nas, następny odcinek to będzie przedostatni odcinek z modami. A, a później coś się wymyśli. Coś jeszcze dla was zrobię. Więc to by było na tyle.
No, dziękuję, no. <laughs> Z tej strony Dabek dziewięć siedem cztery cztery, dziękuję, do usłyszenia, cześć.